Witam, tutaj avalkiz, to jest znowu The Long Dark i chciałem sobie wczytać grę. Tam jak ostatnio skończyliśmy, wychodząc z tamy. Nacisnąłem ten magiczny przycisk load, gra się załadowała i się okazało, że znalazłem się dokładnie pod wilkiem, który właśnie kończył się ze mną rozliczać. Tak bym mógł powiedzieć. No i niestety byłem tak tym zaaferowany i trochę zdziwiony tą samą sytuacją, że się nawet nie próbowałem bronić. A jak już próbowałem, to już byłem martwy, więc niestety zginąłem i straciłem save'a. Więc rozpocząłem sobie grę drugi raz i zginąłem znowu. Ale byłem w tym samym miejscu, bo znowu była tama, czyli tym razem może będzie inne miejsce dla odmiany. Chociaż w tej tamie całkiem fajne rzeczy były. Ostatnio właśnie teraz znalazłem łom przed chwilą i się dostałem do zamkniętych szafek. Jakoś tam szałowych super rzeczy nie było, ale zawsze coś. Jakieś tam płyny, jakieś bandaże były, czy coś, jakaś taka kapota dobra też. Ja chyba jestem znowu w tym samym miejscu, w którym zacząłem nagrywanie ostatnie, w sensie... Królik tam sobie biega. Tu chyba był pierwszy wilk, którego zobaczyłem. I poszedłem w tamtą stronę i tam się natknąłem na tamę, czyli teraz pójdziemy w tę stronę, bo nie ma wilka dla odmiany. A wiem, że na tym jeziorku też są chatki. Także w tych chatkach też może coś ciekawego będzie. No i właśnie zacząłem nagrywać wcześniej znowu i znowu się przy tej tamie pojawiłem, splądrowałem ją sobie, znalazłem te rzeczy. I jak wyszedłem, okazało się, że za mną szedł wilk. Tam jest też wilk, widzę go w oddali. Ale w tamte rejony się na razie nie zapuszczam. Tam nic chyba nie ma. Chociaż nie, tam jest to fajne biuro takie. Camp Office. Tam też byłem już raz. Tam kolejny wilk, serio? I tam jeszcze jeden. Jestem otoczony przez wilki w takim razie. Świetnie, po prostu, świetnie. Tam jest jeden, tam jest drugi. Tam jest trzeci. Gdzie lepiej iść? Do tych wszystkich chatek czy do office? No chyba do office, do biura. Spróbuję tego wilka obejść tak dookoła, jak najszerszym łukiem. W razie czego jednego wilka zawsze mogę pokonać wręcz. W walce wręcz, więc może nie być tak kiepsko. Chociaż może zajrzę sobie do tej budki tutaj, która jest na środku.
Może w niej tu coś będzie, co mi pomoże walczyć z wilkiem. Jakiś nóż albo co. To by było całkiem przyjemne. Dobra, dzień dobry. Pod piecykiem siekiera. Siekierę znalazłem tak od razu. Pierwszy item, siekiera. Fajnie. To mi się podoba. Drewno też się zawsze przyda. Co tu jest? Linka. No i teraz szafeczki. W szafeczce numer 1 tylko powietrze. W szafeczce numer 2 powietrze i trochę złomu.
What have we here?
W szafeczce numer 3 nic. Dobra, na półce nic, na półce nic. Dobra, to wychodzimy i idziemy do Camp Office. Mam siekierę. Czy ja mogę siekierę sobie jakoś equipnąć? Nie. Czyli ona w zasadzie tylko do zbierania drewna. To też jest całkiem fajną sprawą. Bo jak będziemy się chcieli ogrzać, to nie musimy tylko polegać wyłącznie na znalezionym drewnie takim leżącym sobie, o, tylko możemy też iść pozbierać drewno. No i do zbierania mięsa też jest przydatne. Co jakbym się nam jakiś wilk teraz napotoczył, to znaczy, że dużo szybciej z niego pozbieramy drewno. Ja tu chyba coś mogłem podnieść, mi się wydaje. No właśnie, cattail plant. Nie wiem, co z tego można robić, ale skoro da się to podnieść, to znaczy, że jakaś tego funkcja jest w grze, więc może się przydać. Wilk mnie na razie nie wyczuł, nie wiem jakim cudem, bo jest dość blisko, najwyraźniej jest jakiś ślepy, nie wiem, podstarzały, węchu w ogóle nie ma, albo ma katar czy coś. Ale mi to najzupełniej nie przeszkadza, że mnie sobie olał zupełnie. Nawet powiem więcej, jestem z tego całkiem zadowolony. I docieramy do tego domku, do biura. Camp Office, tak jest. Widzicie, ja już tu byłem, ja już sobie grałem w to troszeczkę, żeby ogarnąć mniej więcej. No tu z tyłu chyba nic nie było nigdy oprócz drzwi, przez które można przejść, więc też to uczynię. Mamy biuro, gra zapisana, ok, dobra, workbench. Tu coś na nim leży? Linka. Dobra, spróbujemy sobie coś złowić później.
Hope nobody needs this anymore.
Paliwo do latarenki. Zestaw do szycia. Czy tu coś jest? Czy ja mam jakąś lampkę, latarnię, nie wiem, obojętnie. Mam flarę, flary nie chcę marnować tutaj, szczególnie, że tu jest w miarę jasno. Może jak sobie pójdę jeszcze na tamę znowu, bo tam to jest dość blisko, a tam mogą być fajne rzeczy, ale to już pójdę poza odcinkiem, żeby nie nagrywać dwa razy tego samego, bo to by było troszeczkę bez sensu.
I could use this.
No, czy coś za fotelem może ktoś wrzucił, jakiś tak niepozornie, może na przykład strzelbę schował sobie za fotelem, co? Tak wsadzić za fotel? To fajne miejsce w sumie na strzelbę. No ale niestety nie tym razem. Dobra, tu jest
That'll come in handy.
kerosene, czyli mamy znowu paliwo do lampek. I mamy też lampkę, o proszę. I jest jeszcze jakieś żarcie. Jeszcze by się otwieracz przydał. Bandaż. I tu pod spodem już nic nie ma. Dobra, spróbujemy sobie jeszcze szafki przeszukać. Rękawice.
Gazeta. Gazeta. I na samym dole powietrze. Dobra, jak tam z naszymi tymi? Jest nam dość ciepło. Troszeczkę zaczynamy głodnieć, ale na razie nie jest to aż taki problem. Dobra, czy ja coś sobie mogę ubrać, co jest nieco lepsze niż... O, nie, te rękawice są troszeczkę w gorszym stanie niż moje, więc nic mi to zupełnie nie da. Wręcz przeciwnie. Tu ostatnio jak grałem, to tutaj siedział kolega, taki trochę przymarznięty. A już go nie ma. Chyba odmarzł i sobie poszedł w międzyczasie. Najwyraźniej. Pierwsza szuflada pusta, w drugiej znalazłem powietrze. To dobrze. Śpiwór. Jeden chyba mam śpiwór przy sobie. Nie wiem, czy da się go podnieść z powrotem.
What have we here?
Książkę możemy sobie wziąć na rozpałkę. Painkillersy, kolejna książka. Tu jakieś szufladki nie ma tutaj nic, nic, nic takiego. Cupboard, batonik, gazeta i nic więcej. A i tu jeszcze, tu już byłem w tych. Tu pod łóżkiem chyba nic nie ma, tutaj też nie. Okej. Dobra, myślałem, że to są może jakieś naczynia, które mogę wziąć i potem w nich coś na ognisku jakimś upieścić, ale to jest tylko element wystroju. Także to chyba wszystko w tej chałupce. Wynosimy się stąd. Tu w sumie mógłbym wrócić się przekimać, bo jest całkiem spoko. Tu jest piecyk zaraz przy łóżku, także prawdopodobnie jakbym sobie pozbierał drewna dużo i całą noc miał w piecyku napalone, to to będzie prawdopodobnie najmilsza noc w tej grze, jaka by mi mogła chyba spotkać. Oprócz tej, w której da się jakoś się może wydostać, stąd nie mam pojęcia. Coś słyszałem, ale to chyba nie był wilk, bo już by prawdopodobnie biegł w moją stronę. Dobra, z tego co pamiętam, to tutaj są tory też. Tak, brawo. I teraz w lewo był tunel zawalony zaraz i tam chyba nic ciekawego nie było, a w prawo jest tak wykolejony pociąg dokładnie i tam się udamy. I w sumie później sobie pójdę dalej tymi torami i dojdę do tamy znowu. I z tej tamy znowu spróbuję coś fajnego zrobić, ale może to nagram, jak coś ciekawego się wydarzy, to będzie na filmie, a tak to resztę przewinę, po prostu takie łażenie bez celu, bo już to robiłem. Może spróbujemy z wilkiem się rozprawić tamtym, co on pewnie znowu będzie w środku, bo drugi raz jak wlazłem do tamy, to też tam był na dole. O fuck, i mamy jakiegoś po drodze wilczka. O, ho, ho, to mi trochę pokrzyżowało plany. Spróbuję rzucić w niego flarą. Ja sobie flarę przygotuję. Equip.
I on powinien spierdzielić. Mam nadzieję, że dość daleko spierdzieli, bo w tamie nie miał za bardzo dokąd uciec, także tutaj może tu będzie lepiej, ja sobie ją już odpalę. Chociaż on wydaje się, jakby gdzieś szedł sobie precz stąd. Dobra. Hono tu. Hono tu, rzucę w siebie flarą i zobaczymy, jak będziesz spierdzielał. Masz, łapaj! No, zatrzymał się. I co? I co? I tak będziesz cały i patrzył na flarę. No fajna flara, nie? Może być uciekł. Spróbujemy jeszcze raz. O, fuck. Nie podniosłem tego. Podniosłem i co? Biegniesz. No to łap tę flarę i spierdzielaj. Tak jest. Podniosę sobie i no. Gdzie on tam leci? Gdzieś pod górę, dobra. Jeszcze dalej sobie, biegnij dalej, nie krępuj się. Dobra, pobiegł gdzieś w pizdu. Mam nadzieję, że już tutaj nie wróci. Dobra. Derailment. Po tym konarze trzeba wyjść, tak? Nie potrafię skakać, najwyżej jestem aż tak upośledzony, że niestety. Dobra, i hops. I tu jest kolega, a to najwyraźniej jest ten właśnie kolega z tamtego biura. Przeniósł się, ale to chyba nie było dużo cieplej. Niestety nic nie mam ciekawego.
Nobody needs this anymore.
Tu mamy rozpałkę, bandaż i to wsio. <gasps> O, strzelba! Strzelba! Jo, strzelba! Ale słaba, słaba kondycja, że tak powiem, ale mam jakiś scrap metal, jakieś drewno najprawdopodobniej, więc może jak będziemy przy stoliku jakimś, to nam się uda coś z tej strzelby jeszcze zrobić. Naprawić muszę Fir Firewood. To gdzieś się da znaleźć, to nie jest takie trudne do znalezienia. Scrap metal już mam, tylko muszę mieć narzędzia, muszę mieć zestaw narzędzi chyba, tak mi się wydaje, żeby to naprawić. A zestaw narzędzi najprawdopodobniej znajdę na tamie, więc tam się teraz udam. Moment, co ja tu chciałem właściwie? Mam jakieś naboje do tego? Zapałki? Zapałkami raczej się nie da strzelać. Chociaż MacGyver pewnie by coś zorganizował, żeby się nie jeden RPG nie powstydził. Oczywiście musiała się mgła zacząć, także normalnie zarąbiście. Mogę tu jakoś wejść do tego wagonika przewróconego? Oj, chyba nie... O! Czy mi się wydaje, czy ja podskoczyłem? Chyba mi się tylko wydaje. A tędy się jakoś da może... Fuck. Wilk! O, dzień dobry. Nie wiem, po jaką cholerę wrócił na to dokładnie to miejsce, skoro ja mam jeszcze cały czas flarę. Masz flarę, łap flarę i spierdzielaj. Znaczy w sumie nie łap, bo to by było dość dziwne. Dobra, absolutnie nic nie widzę, więc tym bardziej pójdę na tamę, bo przynajmniej wiem, w którą stronę trzeba iść. Zgubiłem gdzieś tory, ale one są... O, tu są tory, dobra. Ja sobie pójdę na tamę i tam mam nadzieję, że znajdę coś ciekawego znowu. Czy tu czasem nie było jakiegoś tunelu zawalonego jeszcze drugiego po drodze?
Mam nadzieję, że nie. Skończyłem się... A nie, tu są tory. Zakręt był tylko. Kurde, kto to widział, żeby tak pod śniegiem zakręt robić, no? Dobra, jakaś straszna muzyka się włączyła. Ja sobie tam dobiegnę spokojnie, a zacznę nagrywanie, jak już będę na miejscu, także... Albo nie, inaczej, przyspieszę to sobie. Także, nadświetlna! O fuck, kolejny wilczek. Łapaj flarę, mam jeszcze to tutaj troszeczkę. Jeszcze cały czas się pali, więc też sobie możesz ją pooglądać, jak chcesz. Czy tu jest jakaś droga? Tu widzę znak, że ciężarówki z drewnem. Może tu jeszcze wrócę później, jak tam będzie coś ciekawego. O, czy tu jest coś zawalonego? Nie, to jest tylko skała. Dobra, idziemy dalej po torach. Ona była tutaj czy dalej? Tutaj była chyba. Tu jest ten szałas? Tak, to będzie gdzieś tu. Tu jest ciemno jak w dupie normalnie, nic nie widzę. Carter High Road, co to jest? Zmarznięty jelonek. Właśnie, ja mogę z niego siekierką chyba... No właśnie, w 10 minut kilogram mięsa mogę zdobyć. Co jest dość fajne. Okej. No i spoko. Mamy mięsko, które sobie później ugotuję, jak będę gdzieś... Właśnie jak tam trochę nam chłodno, ale jak tu wyjdę do środka, to powinno być lepiej. Już sobie wezmę latarnię. Odpalę ją już teraz. Wchodzimy do środka i czy będzie wilk na dzień dobry? Powinien być tam na dole. No ja może od razu pójdę po prostu na spotkanie z nim. Co się będziemy patyczkować. Bo tak czy siak, spotkanie z tym wilkiem nas czeka prędzej czy później, jak tutaj jesteśmy w środku, więc lepiej sobie z nim najpierw poradzić. O, siekierą, no proszę. I prawym, i prawym. Proszę, uciekł, a nie, nie uciekł. Już go rozwaliłem. Dobra, spoko. Niestety nas udziabał, ale mamy 46%, także jest to lepsze niż ostatnio. I no, pięknie. Dobra, możemy sobie z niego pozbierać znowu mięso. Zabiorę całe mięso z niego, bo to się może nie powtórzyć, taka fajna okazja. O fuck. O fuck. Pomału mi się kalorie kończą. W sumie dość szybko. Sobie muszę coś zjeść. Batoniken. Batonik, batonik eat. Zjedz wszystkie batoniki. Tu jest jeszcze jakiś candy bar. Proszę bardzo.
I to właśnie musiałbym mieć otwieracz do puszek. Może coś znajdę tutaj. No, trochę mi się tu ściemniło, więc ja sobie znowu latarnię wezmę. Equip. Zapalam, bo nic nie widać. O, dobra. I co mogę tutaj jeszcze? Mogę skórę z niego zedrzeć. I mogę jeszcze flaki z niego wypruć. Nie wiem, po co mi to. 40 minut. A dobra. Chociaż latarnię mogłem zgasić, kurde. No właśnie, kuźwa, skończyło mi się paliwo w latarni, wiedziałem. Wiedziałem, żebym ją zgasił. No fuel in lantern. Czy ja mam jakieś paliwo do tej latarni? A mam. Refuel. Tak? O. Ja pierniczę, działa. Tu przecież mam cały kanister tego. Dobra. <laughs> Bez paniki. Kurde. Się zestresowałem, że... No, zapalaj to. Się zestresowałem, że w ciemnicy cały czas będę się tutaj się poruszał, ale na szczęście miałem trochę paliwa. Dobra. Tu na tej beczce ostatnio coś było. Teraz nie ma zupełnie nic. Tak jak obiecywałem, ja sobie to przewinę teraz troszeczkę. Dobra, kombinacja do zamka 28 w prawo, 10 w lewo i 13 w prawo.
We here?
Wyłączyłem latarnię w międzyczasie. Mamy amunicję. Znowu amunicję. Kapotę. Jakąś taką zarąbistą. Ocieplane buciory i to tyle. Dobra.
No, spalamy latarnię, bo znowu jest ciemno. No ją wyłączyłem, żeby oszczędzać, podczas jak sobie dubałem przy sejfie. I to mamy chyba wszystko. W ogóle jestem strasznie obciążony. Może to przez to, że tyle tego miecha nazbierałem. To mi dość sporo waży. Dobra, spróbuję, co my tu mamy. Buciory znalazłem jakieś fajne. O właśnie. Duży mają bonus do temperatury. Taką kapotę znalazłem zarąbistą, też mają duży bonus. I takie rękawice znalazłem zarąbiste już wcześniej, też mają duży bonus. I chyba wsio. No. Chyba to tyle, co znalazłem. No. Nic więcej za bardzo nie mam. Ale mogę wypieprzyć parę rzeczy. Takie rękawice wypieprzę. Chociaż nie, może nie będę ich wypieprzać. Bo ja bym tu jeszcze kiedyś w przyszłości wrócił. Jakby jakimś cudem, jakbym przeżył tak długo, żebym tutaj mógł wrócić. To sobie to odłożę. Tu jeszcze jakiś kanister widzę leży, ja go sobie wezmę. Ja to sobie odłożę tutaj do pierwszej z brzegu szafki. Basic gloves. Te sobie tu wrzucę, te sobie tu wrzucę. Flarę zużytą tu wrzucę, bo nie wiem, po co ja ją cały czas noszę, łożę. What? Coś mi się zbugowało, tak jakby. Jeansy. Jedną parę sobie mogę wywalić, te, które mam słabsze. I cały czas mamy za dużo, kurde, o 5 kg za dużo, bo tego mięsa mam tyle. No. Co by tu jeszcze wywalić? O, nie bardzo mam pomysł, co by tu można było wywalić jeszcze. Ja sobie to na razie tu wszystko zostawię w tej szafce. I lecimy. Właśnie, tu jeszcze ten kanister muszę podnieść jednak. Mogę biegać? Nie mogę biegać, muszę coś wywalić jeszcze. Żebym tylko mógł biegać, bo zmęczenie to tam kij z tym, nie? Ale... Kurde, z ciuchów nie bardzo mogę co wyrzucić. Mogę się na przykład napić czegoś. Co nie jest głupim pomysłem. Mogę też coś zjeść, co też nie jest zbyt głupim pomysłem. Bo jak widać, hunger jeszcze cały czas mam trochę głodu, także sobie jeszcze coś zjem. Beef jerky. Dobra. Czy mogę biegać? Nie mogę biegać. Mogę biegać? Nie. To kurde, to mięso, no.
A sobie to na razie zostawię, trudno. Będę trochę dłużej się przemieszczał, ale coś za coś. The outdoors. Fuck, jest ciemno. Jest północ już! Ja tak długo byłem w środku? O, masakra. Ajajaj, tam chyba łóżek nie było za bardzo, nie? No dobra, w takim razie zrobimy inaczej. Ja sobie tu wrócę do środka. Jako że tu jest dość bezpiecznie już, mam nadzieję. Jest mi całkiem ciepło, 14 stopni. Jakiś kącik sobie znajdę, żeby się tam kimnąć. Może tutaj. Tu mi się wydaje, że będzie dobre. Tu sobie postawię latarnię, niech mi świeci. Zrobimy sobie ognisko. Nie mogę go zrobić w środku, no ciekawe dlaczego. Czy śpiwór mogę postawić tutaj? Mogę. Ha! Dobra. Latarnię sobie zgasimy. Mogę ją jakoś zgasić tak, jak tutaj stoi? Nie. Dobra, jak ją wyłączę ją, wyłączę ją, wyłączę ją, wyłączę ją. Lewym. Tak. Jak mi jest ciepło? 9 stopni, dobra. Jest bedroll. Jest w tym momencie północ. Tak, żebyśmy się obudzili, jak będzie na przykład 8 rano, żeby już było jasno. No dobra, to śpimy w takim razie. Saving game. Jestem ciekawy właśnie, czy spanie naprawia nam kondycję. Chociaż trochę. 82%, no właśnie, jest dużo lepiej. Bedroll sobie podniesiemy. Już przeżyłem w tym momencie 15 minut. Dobra, nie musimy tutaj zapalać, bo jest dość jasno już teraz. No fuck! No, strzelbę miałem sobie wyciągnąć wcześniej. Ja pierdzielę, ale jestem głupi. Ale jestem głupi. Macie, masz kurde, z siekiery mu. Raz, dwa, trzy, proszę bardzo. Uciekł. Czemu on uciekł? Halo. Bandaż. Zaraz, zaraz, zaraz go dojedziemy spokojnie. Zaraz wyciągnę moją super strzelbę i go normalnie zastrzelbuję. Ja jestem głupi, czemu ja tego od razu nie miałem wyciągniętego? Equip. Mogę ją sobie naładować. 6, 7, 8. Ja pierdzielę, ile tych naboi tu wchodzi? 9 naboi, tak? Dobra, gdzie jest wilcy? Mamy jakieś łapki po nim, jakieś ślady czy coś? Nie widzę go. Ja wiem, że on tu wróci. A w zasadzie na razie mam go w dupie, bo i tak ani żarcia nie potrzebuję, ani tej skóry chyba też nie potrzebuję, także... W tym odcinku to by było na tyle. Ja sobie dojdę spokojnie do tego domku i tam rozpoczniemy następny. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.